Siemanko widzowie, z tej strony Jack i dzisiaj otwieramy nową gazetę LEGO Spider-Man. Uhu, yeah! Oj tak widzowie, dzisiaj będę budować zielonego goblina, także zostawcie łapkę w górę i subika na kanale po więcej takich materiałów. A i ten, kto zostawi subskrypcję na tym kanale, to ten zostanie pokazany na, w następnym odcinku, także jedziemy do otwierania. Okej widzowie, także otwieramy sobie tą niesamowitą gazetę. Okej, gdzie to się tutaj otwiera? No dobra. Także uwaga, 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 uwaga. O! I wywalamy wszystko. Uuu! Widzę, że mamy nowe karty. To jakaś fajna paczuszka. Za, na sam koniec sobie otworzymy. A tu niesamowita, świecąca się karta. Dobra, otwieramy to. Mamy tego goblina, także otwieramy. Zobaczymy, jak on w środku wygląda. A! Przyklejam się. A! Taram! Uwaga! Ju! Trochę tego jest. Także uwaga, magic! Także mamy figurkę zielonego goblina. A teraz czas na resztę. Także mamy niesamowitego zielonego goblina na niesamowitym ślizgaczu. I może tak ciu latać sobie. No i tu ma bombki, którymi może rzucać. Uu. No dobra, to to teraz idziemy do samej gazety. Tak, także w gazecie znajduje się instrukcja do zbudowania tego zielonego goblina, yy, gry, komiksy i fanarty. No i jeszcze jest plakat, ale to tam nieważne. O, tu mamy całą instrukcję do zbudowania. No ogólnie gazeta też ciekawa, jakieś historyjki, można sobie obejrzeć, poczytać, także to tyle. A teraz czas przejść do kart. Także otwieramy sobie tutaj tą pierwszą, bo uwaga, żeby jej nie rozerwać, jak kiedyś jedną rzecz rozerwałem.
Jak to się otwiera? Okej, uwaga, mamy tutaj jakiś stwór. O ja, i to jest jakaś fajna karta. Dalej mamy, a jakąś część układanki. Samolot z Kapitan Marvel, jakoś tak. O, mamy tutaj yy, Ironmana, Loki i Thanos. I ostatnia karta to Nick Fury. Także to wszystko. A i okazało się, że ten oto pan to jest komiksowy abominacja, także teraz wszystko powiedziane. Przechodzimy do ocenianki. Także słuchajcie widzowie, to jest ocenianka i oceniam ten sprzęt naprawdę bardzo dobrze. Tak jak ten zielony goblin. On, ta figurka naprawdę dziesięć na dziesięć, albo ten ślizgacz. Tak samo, słuchajcie widzowie, także zostawcie łapkę w górę i subika na kanale po więcej takich niesamowitych odcinków. Także cześć, do następnego odcinka. Uhu!